Jedno jest pewne, to co robiłem, daily vlogi miały bezpośredni wpływ na moje codzienne życie, na mój stan mentalny, na moją kreatywność, na rodzinę. Po prostu wszystko miało bardzo wielki wpływ na to. Naprawdę było to takie trochę moje marzenie, codziennie coś kreatywnego nagrywać, coś ciekawego, interesującego od moich 29 urodzin do mojej 30. Ale jak na razie wiem tyle, że nie powiodło się. Nie powiodło się. Być może kiedyś wrócę do tego. Zobaczymy, co przyszłość przyniesie. Na razie wracam do puszczania vlogów najczęściej jak tylko będę mógł. Wydaje mi się, że zbyt bardzo cierpiała moja kreatywność w tym procesie. Choć chciałem, żeby było na odwrót, żeby zaaktywować moją kreatywność, a jednak były to negatywne wpływy. Dlatego wracam do normalności, do postowania tak często, jak tylko będę miał ochotę, tak często, jak tylko będę miał wenę. Tak, to tyle na dzisiaj. Widzimy się w kolejnym vlogu, nie wiem kiedy. Trzymajcie się, cześć, czołem bohaterze.